ABC Zdrowia.
Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku ABC Zdrowia. Aleksandra Niemczyk. Dziś moim gościem jest dr Jadwiga Matla-Stodolna, specjalista dermatologii, specjalista medycyny estetycznej. Dziś będziemy, pani doktor, rozmawiać o problemie dosyć uciążliwym i mocno krępującym, mianowicie o potliwości naszych dłoni i stóp. Ale wyjdźmy od samego początku, czyli dlaczego my się pocimy i czemu to służy.
Dzień dobry Państwu. Tak, rzeczywiście zaczyna się robić coraz cieplej i to pocenie odczuwamy coraz, coraz mocniej wraz ze wzrostem temperatury. Pocenie. Pocenie jest procesem fizjologicznym, który służy naszej termoregulacji. Gdybyśmy się nie pocili, nasz organizm uległby przegrzaniu i byłoby to niekorzystne dla niego. Także natura nam to dała <laughs> po coś, prawda? Nie bezpodstawnie. Z tym, że czasami właśnie ta potliwość bywa nawet chorobliwa, bo jest to naturalne, kiedy właśnie mamy infekcję i pocimy się, wtedy nawet wypacamy te wszystkie niekorzystne środki, substancje, które powstają w trakcie przemiany materii. I tak samo właśnie, jeżeli organizm jest przegrzany, czy to latem, czy zimą, też wytwarzamy duże ilości potu i wtedy organizm się automatycznie ochładza. Czyli mamy funkcję i termoregulacji, ale też i oczyszczania organizmu właśnie tą drogą. Ale czasami właśnie takie nadmierne pocenie może towarzyszyć niektórym chorobom ogólnoustrojowym, zwłaszcza w chorobach hormonalnych, takich jak związanych z zaburzeniami funkcji tarczycy, czy też w cukrzycy, na przykład właśnie w zespołach metabolicznych też mamy nadmierne pocenie się. No i bardzo często w okresie menopauzy, właściwie takim około menopauzalnym właśnie u kobiet. No niestety te poty są wtedy bardzo dokuczliwe. Nie u każdego jednakowo i jednakowo nasilone, ale występują. No to już jest zupełnie zagadnienie, którym musi się zajmować odpowiedni lekarz, czy to lekarz internista, czy diabetolog, czy ginekolog właśnie, dlatego że no tutaj zewnętrzne środki nam nie pomogą właśnie.
Ale z pewnością jest to cenna wskazówka, jeżeli ktoś ma taki problem, a nie badał nigdy dotąd tarczycy, czy też nie badał się w kierunku cukrzycy, to być może warto to sprawdzić.
Tak, na pewno warto to sprawdzić, no bo wiadomo, że skąd się to wzięło. Natomiast Tutaj będziemy dzisiaj się skupiać na problemie takim lokalnym, że tak powiem, nadmiernego pocenia, które jest najbardziej może dokuczliwe, zwłaszcza pod pachami, na dłoniach, na stopach. Wiadomo, że zwłaszcza dłonie są bardzo deprymujące dla wielu osób, dlatego że w wielu miejscach musimy tą rękę podać, prawda? Czy witając się z kimś, czy pracując na przykład, jeżeli jest nadmierna potliwość dłoni, to nawet na kartce papieru zostawiamy ślad i odcisk, prawda, co jest bardzo deprymujące dla wielu osób, właściwie dla każdego, który ma ten problem.
Jak można sobie z tym radzić, pani doktor?
Jak można radzić sobie? No to też zależy właśnie od stopnia nasilenia tego problemu i okolicy, bo tak, jeżeli chodzi o okolice pach, są do dyspozycji antyperspiranty, dezodoranty, które zawierają różne środki. Tutaj też trzeba zwracać uwagę na to, żeby to były w miarę możliwości jakieś substancje mineralne, nie chemiczne, prawda? Unikajmy tlenku glinu w tych preparatach, bo może powodować nawet odczyny alergiczne, czy prowadzić do wytwarzania się stanu zapalnego w tych gruczołach potowych. Ale tak jak mówię, to wszystko zależy od stopnia nasilenia. Są osoby, które na przykład nie mogą stosować w sprayu dezodorantów, dlatego że są uczulone na freon. Pozostają jeszcze inne postacie, czy tam w kulce, czy w sztyfcie właśnie.
W sztyfcie?
Podobnie jest z dłońmi i ze stopami, że też mamy różnego rodzaju kremy, dezodoranty, które możemy stosować na ręce i o różnym stopniu nasilenia. No, trudno tutaj wymieniać, bo jest ich dosyć dużo, ale też dobór odpowiedniego preparatu będzie zależał od reakcji danego pacjenta. No bo najlepiej, żeby to były preparaty, które można dostać w aptece i które ewentualnie poleca lekarz, dermatolog najczęściej właśnie. Z takich też zabiegów, które możemy stosować na te dłonie i stopy, jest zabieg jonoforezy. Jest to specjalne urządzenie. Wygląda trochę jak miseczka, wanienka z odpowiednimi tam elektrodami i substancją, która w środku jest. I tych zabiegów trzeba wziąć około 10 Czy to na dłonie, czy na stopy, czy można jednocześnie i na to, i na to. Na pewno po takiej serii zabiegów zmniejsza się nasilenie tego pocenia. Trudno ten zabieg zastosować trochę pod pachy. <laughs> Pod pachami swego czasu stosowano przy takich mocno nasilonych
Mhm.
objawach stosowano nawet zabieg chirurgiczny przecinania nerwów, które unerwiają te gruczoły potowe. Obecnie od tych zabiegów się odchodzi, są one bardzo inwazyjne i drastyczne.
Ale też naprzeciw tym problemom wychodzi medycyna estetyczna.
Tak, tak.
Myślę konkretnie o botoksie.
Tak. I jeszcze chciałabym wspomnieć, że pod pachami można zastosować też z takich inwazyjnych zabiegów już troszeczkę specjalny laser, który no właśnie zamiast operacyjnego niszczenia tam nerwów, to może zniszczyć te gruczoły potowe.
Mhm.
No ale to tylko można zastosować pod pachami, prawda? Natomiast na dłonie, stopy raczej nie. Teraz wspomniała Pani właśnie o botulinie. Rzeczywiście jest to preparat, który jest zarejestrowany również do leczenia nadpotliwości. W dłoni, stóp, pach również jak najbardziej. Polega to na tym, no zwłaszcza właśnie teraz jest dobra pora, żeby taki zabieg wykonać, dlatego że zbliża się właśnie okres wiosny, okres wysokich temperatur. No i zanim ten preparat zacznie działać, no bo to okres taki właśnie po zastosowaniu uzyskania maksymalnego działania wynosi około 2-3 tygodni. I polega ten zabieg na tym, że no nie wykonujemy na wszystkie okolice. Możemy wykonać to albo na pachy, albo na dłonie, albo na stopy. Na stopy jest najmniej polecany i jest to zabieg, no, mimo znieczulenia miejscowego, dosyć przykry, zwłaszcza że na stopach mamy grubszą skórę niż pod pachami czy na dłoniach właśnie. I najpierw znieczulamy daną okolicę maścią znieczulającą, potem wykonujemy zabieg, podajemy całą ampułkę botoksu na przykład, czyli to jest 100 jednostek, to jest, bo to ze wskazań medycznych, nie ze wskazań kosmetycznych, tylko ze wskazań medycznych.
I podajemy dosyć płytko, bardzo cieniusieńką igiełeczką. Także no, doznania bólowe są zminimalizowane przez to znieczulenie właśnie. Nie podajemy w zasadzie głęboko w mięśnie, żeby też nie spowodować osłabienia siły mięśniowej rąk zwłaszcza, no bo wszyscy musimy pracować, prawda? <laughs> Także tutaj teraz na czym polega działanie botuliny w tym wypadku? Pomiędzy nerwem, który dochodzi do każdego gruczołu potowego, a mięśniem powodującym obkurczenie się tego gruczołu, przez podanie botoksu wytwarza się taka płytka acetylocholinowa, która jakby blokuje przewodnictwo nerwowo-mięśniowe. I ten proces trwa, tak jak wspomniałam, około 2, czasami 3 tygodni, zależy właśnie osobniczo jak u kogoś. I po tym okresie ta blokada działa w ten sposób, że rzeczywiście może nie tracimy zupełnie zdolności pocenia, ale jest ono znacznie, znacznie osłabione. I to utrzymuje się nawet do kilku miesięcy, czy nawet pół roku.
Propozycja dla naszych słuchaczy jest teraz taka, że jeżeli ktoś ma taki problem i chciałby się skonsultować, możecie do nas dzwonić 413 495 051. Jak słychać i widać, tych zabiegów i możliwości jest bardzo dużo. Pięknie dziękuję. Dziś moim i Państwa gościem była dr Jadwiga Matla-Stodolna, specjalista dermatologii, specjalista medycyny estetycznej. Dziękuję bardzo, pani doktor.
Dziękuję Państwu również.
ABC Zdrowia.